Witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku mojej nowej serii. To wcale nie będzie seria survival. To seria creative pod tytułem Poryte Budowle. Dlaczego? No bo tak. Nie przed odcinkiem nie brałem żadnych narkotyków, żadnych używek, niczego, nie wąchałem kleju, nic z tych rzeczy. Mniej więcej mam zamiar, żeby każdy odcinek symbolizował któregoś z zagrajmerów. Nie mam w żaden sposób zamiar nikogo obrażać. Naprawdę. No może z wyjątkiem... Nie, nikogo. Pierwsza budowla jest na cześć Buraczka. A jest to... Aha. Owca weteran całkowitej apokalipsy. Jest to owca po tuningu i po jakiejś wojnie. Jak widzimy, owca ma zrobione jakieś metalowe oko połączone z rdzeniem mózgowym, pas obiegający dookoła amunicją, jakąś protezę na nogę, minigun zamiast innej nogi, wbity nóż, jakieś działko plazmowe, jakieś szpon od jakiejś bestii, jakieś strzały od karabinu. Tu jest odciśnięta dłoń kogoś z Minecrafta, jakiejś po prostu postaci. Tu mamy jakieś logo, nie wiem, jego pracodawcy, może dealera. Tutaj mamy więcej naboi, jeszcze więcej naboi i jeszcze więcej szponów. Naprawdę to nie ma... Może jedynie kogo to może obrazić, to owce. No tak jak widzimy, jest sporawa imprezka w środku. No mają zabawę. No ale naprawdę <laughs> niczego nie brałem przed budową tego. I na to nie zwracajcie uwagi, to jest takie tam. I już mam pomysł na porytą budowlę dla Bremu. No tylko jest lekki problem ze zrealizowaniem. Ale mniejsza z tym. Na razie zajmujemy się tą piękną owcą komandosem. Więc zachęcam do komentowania, subskrybowania, polecania i jeśli jesteście naprawdę poryci, to lajkowania tego filmiku. No więc na razie.